Wraz z Międzywydziałowym Kołem Naukowym PUT Powertrain z Politechniki Poznańskiej mamy okazję bycia na największych targach branży marine w Polsce, czyli na BOAT TECHNICA, gdzie pokazujemy swoją pasję i to, że jesteśmy inżynierami przyszłości. Zapraszamy Was do naszego stoiska, najbardziej niebieskiego stoiska na targach, gdzie możecie z nami porozmawiać, wymienić się doświadczeniem oraz swoją pasją.
Na stanowisku naszego koła PUT Powertrain, który reprezentuje Politechnikę Poznańską, można zobaczyć jedne z naszych pierwszych projektów, którym jest hamownia do drona. Można zobaczyć również stanowisko z silnikiem elektrycznym oraz nasz prototyp łodzi wydrukowany w pełni w 3D w naszym warsztacie. Mamy również skanery od naszego partnera Reverse Solutions, który wspiera nas cały czas podczas trwania tych targów.
Podczas targów BOAT TECHNICA mieliśmy także możliwość zorganizować drugie sympozjum techniki motorowodnej, czyli Święta Nauki branży marine. Jest to strefa idealna do wymiany doświadczeń oraz pasji osób związanych z branżą marine, w tym studentów, profesorów uczelni wyższych oraz pasjonatów, którzy wymieniają się wiedzą dotyczącą projektowania, konstruowania oraz budowy jachtów i łodzi.
Podczas targów zostaliśmy również odznaczeni dwoma wyróżnieniami dotyczącymi współpracy oraz innowacyjności. Bardzo dziękujemy organizatorom targów za takie wyróżnienia i mamy nadzieję na dalszą współpracę również na kolejnych edycji tych targów.